Cześć, dzień dobry. Co łączy karawaning i kolarstwo? Dla mnie jest to poczucie wolności i myślę, że wielu z Was podpisze się pod tym stwierdzeniem. Niemniej obszar ten jest na tyle szeroki i indywidualny, że każdy ma na niego swoją definicję. W tym materiale chciałbym Wam opowiedzieć, jak zwiększa się poczucie wolności używając gravela, czyli tego typu roweru ze wspomaganiem elektrycznym. Jak zmniejszają się bariery, jak możemy w pełni wykorzystać potencjał miejsca, w którym jesteśmy i cieszyć się aktywnością i wypoczynkiem, a nie zajechaniem się. Byliśmy na wyjeździe na Słowacji. Jeździłem również w moich okolicach, czyli w Beskidzie Śląskim i uwierzcie, warto z nami zostać do końca tego materiału. Zapraszam, Grzegorz Miedziński, Polski Karawaning. Korzystamy z dobrej pogody i długiego czerwcowego weekendu. Kilka maili, pytań i cel wyjazdu ustalony. Na pokładzie Autostar P sześćset osiemdziesiąt L J Performance, którego otrzymaliśmy z TransaM z Pszczyny, jedziemy na Słowację. Plan zakłada dwa trzy dni rowerowe i jeden dzień trekkingowy. Ma być widokowo, szutrowo, no i przygodowo, bo chcemy konkretnie sprawdzić nasze rowery. A sprawdzaliśmy pierwsze w historii marki K T M e-gravele, czyli gravele ze wspomaganiem elektrycznym. Mowa tu o kolekcji Gravelator S X tego austriackiego producenta, a konkretnie modele S X dwadzieścia i S X Prime. Wyposażone są w jednostkę napędową Bosch Performance Line S X. Jest nazywana sportową, gdyż jest najlżejszą i najbardziej kompaktową niż wszystko, co do tej pory Bosch ebike System skonstruował. Dedykowana jest do lekkich rowerów E M T B, egravel czy e-urban, czyli miejskich. Na czym polega wyjątkowość napędu S X? Po pierwsze, silnik waży niespełna dwa kilogramy, a generuje do sześciuset watów, co czyni go najbardziej wydajną jednostką. Osiąga moment obrotowy wynoszący pięćdziesiąt pięć niutonometrów i dodatkowo posiada tak zwany tryb sprint. Polega to na dynamicznym wspomaganiu przy wyższej częstotliwości pedałowania. Czyli inaczej mówiąc, im mocniej depniesz, tym więcej otrzymasz wspomagania.
Uzyskamy go na szybkich sprintach czy stromych podjazdach, oczywiście przy zachowaniu wysokiej kadencji, czyli liczby obrotów korbą. Nasze testowe K T M-y Macina Gravelator S X były wyposażone w baterię Bosch powertube Smart System o pojemności czterysta watogodzin. Ważą niespełna dwa kilogramy. Zatem cały system to dodatkowa waga do roweru wynosząca zaledwie cztery kilogramy. Niespotykany jak dotąd rezultat. Rowery z systemem wspomagania Bosch można połączyć z naszym telefonem za pomocą aplikacji Flow opracowanej właśnie przez Boscha. Za jej pośrednictwem możemy personalizować zakres wspomagania i monitorować w zasadzie wszystkie informacje dotyczące naszego roweru, naszej baterii, naszego silnika, systemów wspomagania, trybów wspomagania, zasięgu danego dnia, zasięgu, yy, w-, na różnych trybach jazdy, dodatkowo pełnego, yy, przebiegu naszego roweru, informacji o niezbędnych serwisach, o dokonanych już akcjach serwisowych. Naprawdę jest wiele różnych parametrów i wiele różnych opcji. Dodatkowo możemy korzystać również z mapy i z G P S a, więc dzięki temu możemy zaplanować bądź przeanalizować trasę, którą chcemy bądź już pokonaliśmy. Jeszcze jednym ważnym elementem, który daje aplikacja Flow, jest możliwość zablokowania roweru, choćby w przypadku jego kradzieży. W skrócie, warto zainstalować i korzystać z tej aplikacji na naszym telefonie, szczególnie że jest darmowa. Pierwszego dnia robimy rundę na północ od Liptowskiego Mikulasza. Pięćdziesiąt kilka kilometrów z całkiem niezłymi widokami na Tatry. Chmurzyło się i zbierało na burzę, ale z pomocą wspomagania w rowerach skutecznie uciekaliśmy przed zmoczeniem i piorunami. Nocujemy na dziko, ale na legalu, bez żadnych zakazów i tym podobne. Wieczorem odpoczynek, grill, pierwsze relacje na social media, no i ładowanie baterii z przetwornicy w kamperze. Korzystając z ładowarki czteroamperowej, ładowanie roweru zajęło nam około dwie godziny. Nowocześnie zaprojektowana rama K T M Gravelatora ma wewnętrznie poprowadzone przewody przez stery, zintegrowany zacisk siodełka oraz duży prześwit na opony, dzięki czemu możemy wstawić oponę o szerszym profilu lub nie boimy się, że gdy będzie opona zaklejona błotem, kamieniami, to będzie nam obcierać o widelec. Ta koncepcja na nowo definiuje jazdę po szutrach, a dzięki wspomaganiu elektrycznemu K T M A rozszerza możliwości wykorzystania tych rowerów.
Najlepiej świadczy o tym runda, którą zrobiliśmy dookoła Parku Narodowego Słowacki Raj. Przemierzyliśmy tam blisko siedemdziesiąt kilometrów, robiąc ponad tysiąc pięćset metrów przewyższenia. A trasa wiodła nie tylko po szutrach czy polnych drogach, ale także leśnymi singlami i całkiem stromymi zjazdami. Dla umilenia trasy i pięknych widoków i ujęć z drona mieliśmy także kilkukilometrową ścieżkę rowerową. Dojeżdżając na kemping, mieliśmy jeszcze w zapasie około dwadzieścia pięć procent baterii. Jak myślicie? Zrobilibyśmy stówkę na takim ładowaniu takiej baterii i z takimi przewyższeniami? Czym wyróżnia się kolekcja K T M Macina Gravelator? Mieliśmy do dyspozycji najwyższy i najniższy model. Jeśli chodzi o ten najwyższy, czyli S X Prime, wyposażony jest on w elektryczną przerzutkę SRAM Rival A X S pracującą na dwunastorzędowej kasecie. W zestawie również hamulce z tej samej grupy, czyli SRAM Rival Etap A X S. Cała rama oraz przedni widelec wykonane są z karbonu. Dzięki temu rower waży niespełna czternaście kilogramów, a dodam, że ma w sobie prawie czterokilogramowy system wspomagania elektrycznego od Bosch, czyli baterię oraz silnik, no i także element sterujący. Można więc powiedzieć, że sam rower waży w okolicach dziesięciu kilogramów. A dodając do tego dwa pełne bidony, małą torbę na kierownicę czy sakwę podsiodłową, mamy w zaledwie szesnastu kilogramach maszynę gotową na całodzienną wyprawę, aby czerpać radość z jazdy i nie być zajechanym na podjazdach. Z kolei model S X dwadzieścia, czyli wersja podstawowa, zbudowany jest na ramie aluminiowej. Napęd to Shimano CUES o charakterystyce jeden blat z przodu, dziewięć zębatek z tyłu, zaś hamulce to Shimano M T dwieście. Waga tego modelu wynosi dziewiętnaście i pół kilograma, co przekłada się na przystępniejszą cenę wynoszącą około siedemnaście tysięcy złotych.
Czy egravel będzie dobrym wyborem? Dla kogo to rower? Już kiedyś wspominałem, że według mnie gravele to najbardziej uniwersalne rowery, którymi możemy jeździć po drogach, ścieżkach rowerowych, drogach leśnych, polnych czy szutrowych, a nawet łatwych górskich ścieżkach. To kompan na dojazd do pracy, czy rundę lub trening po pracy. To również towarzysz podczas wakacji czy weekendowej wycieczki. A gdy dodamy jeszcze do tego opcję wspomagania, odpowiedź wydaje się być oczywista, że egravel będzie dobrym wyborem dla szerokiego grona odbiorców. Szczególnie, że nowy silnik Bosch Performance Line S X zapewnia wspomaganie dokładnie wtedy, gdy tego potrzebujemy, a cały zestaw waży niespełna cztery kilogramy. Dodatkowo system możemy spersonalizować idealnie pod nasze potrzeby. Z kolei nowa linia graveli K T M, czyli Gravelator, świetnie współgra z koncepcją Boscha i napędem linii Line S X. Spróbujcie, testujcie, umawiajcie się na jazdy próbne. Ja jestem przekonany, że warto.